Hi people, witam was w najnowszym filmiku na moim kanale i zanim skomentujecie, proszę obejrzcie ten filmik do końca, bo ja tu nie mam zamiaru hejtować ani Zebo, ani w sumie nikogo, tylko chciałem wyjaśnić pewną sprawę. W sumie od dawna zastanawiałem się, czy nagrać taki filmik, czy nie. I wiecie, raz mi się ta sytuacja podoba, raz mi się nie podoba, raz chcę to nagrać, raz nie chcę tego nagrać, ale wczoraj w sumie stwierdziłem, że już to nagram, bo kolejne rzeczy się zebrały po prostu. Postaram się wam jak najprościej to po prostu wytłumaczyć. Ja mam nadzieję, że zrozumiecie. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałem bardzo podziękować marce Diablo za przysłanie mi super biurka. Ja bardzo długo szukałem fajnego biurka gamingowego, które spełni moje oczekiwania. No i w końcu takie znalazłem. Jest bardzo solidnie wykonane, duże, dlatego mogę na przykład położyć sobie teraz mikrofon i kamerkę i normalnie tak wiecie, nagrać jakoś. Mogę fajnie montować filmy, idealnie pasuje do fotela, które <laughs> już mam. Myślę, że to jest fajny prezent i okazja, żeby kupić komuś bliskiemu na święta na przykład. Spełnia wszystkie moje oczekiwania, także jestem szczęśliwym klientem. Dwa pierwsze linki w opisie, jeżeli ktoś sobie chce kupić takie biurko, no i lecimy dalej z filmem. Dobra, zacznijmy od tego, że wczoraj podesłała mi, pozdrawiam Narcyz to życie, <laughs> jeden z moich fanpage'y mi podesłał filmik i ogólnie nie będę wam podawał nazwy tego filmiku, nie chcę, żebyście tą osobę po prostu hejtowali. No i w filmiku chodziło po prostu o to, że ta osoba hejtowała ubrania Zebo, zebranka.pl i powiedziała, że moje ubrania są lepsze. Zacznę też od tego, że ludzie myślą, że ja mam jakąś dramę z Zebo, że po prostu ja sprowokowałem Zebo, nagrałem po prostu tego dissa i nie spodziewałem się tego, że Zebo nagra na mnie dissa i w ogóle, że ja wywołałem całą dramę. Słuchajcie, nic bardziej mylnego, nie wiem, czy tak się mówi. To była forma kolaboracji, ja sam napisałem do Zebo, tutaj wam pokażę screeny, nie będę wam pokazywał wszystkich rozmów, ja sam napisałem do Zebo, czy robimy jakąś kolaborację. Zebo zaproponował, że ja nagram na niego dissa, on nagra reakcję, później on nagra na mnie dissa, a ja nagram reakcję na jego piosenkę. I o to ogólnie w tym wszystkim chodziło. I dlaczego nagrałam ten filmik? Bo dostaję do dzisiejszego dnia, dostaję komentarze, a Zebo jest lepszy, a wolę Zebo. I w ogóle, bo ludzie naprawdę uwierzyli, że to jest jakaś, wiecie, drama, pomimo tego, że Zebo w swoim filmiku, chyba tym reakcji, już nie pamiętam jak to było, sam powiedział, że to była forma kolaboracji po prostu, że oboje się dogadaliśmy z tym, wiecie o co chodzi. I w sumie cieszę się, że większość osób zrozumiało, o co w tym wszystkim chodziło i Zebo to w ogóle powiedział o tym, no ale jest ta duża część osób, która nie zrozumiała i to są osoby bardzo, no młodsze osoby po prostu nie zrozumiały, także chciałem o tym powiedzieć. Dobra, ale wracając do tego, co było wczoraj, tak jak mówiłem, pojawił się filmik, on się pojawił w ogóle już o wiele wcześniej i po prostu ktoś tam powiedział, że Zebo ubrania są gorsze niż te moje. No i dobra, trzymam sobie komentarze i było dużo komentarzy typu jakieś dowody, jakieś ten, o i takie komentarze lubię, wiecie, bo ta osoba nawet nie pokazała żadnych dowodów, nic nie porównała po prostu. Ale pojawił się też komentarz jednej dziewczyny, Przeczytam wam go. Ubrania zamiast zwykłego nadruku, który spieszy się po paru praniach, mają ręcznie wyszywany haft. To jest odnośnie właśnie bluz Zebo. Są ocieplane, robione w Polsce. A to, że go nie lubisz, to nie znaczy, że beznadziejne ubranie. Ja się z tym komentarzem po części zgadzam, zwłaszcza z tym ostatnim, a to, że go nie lubisz, to nie znaczy, że ma beznadziejne ubrania. I powiem wam tak, na początku mi się to podobało, że ludzie nie ogarniają, że to po prostu było tak jakby ustawione, nie? Nawet w sumie z Zebem śmialiśmy się z takich komentarzy. No ale po prostu po czasie mi już zaczęło to irytować, bo wiecie, ile można, ile mogę dostawać tych komentarzy. Nie podoba mi się to porównywanie mnie do Zebo. Ja zdaję sobie sprawę, że Zebo dużo o mnie filmów nagrywa i w ogóle, ale nie wiem, porównywajcie go z innym <laughs> kanałem, nie po prostu ze mną. I odnośnie ubrań Zebo. Ogólnie na początku ta osoba krytykuje tak jakby moje ubrania. Pisze, że Zeba ubrania mają ręcznie wyszywany haft. I słuchajcie, to nie jest prawda. Ja wczoraj wstawiłem w sumie na story, a później to usunąłem. Żadna z tych bluzów youtuberów, no tych takich tańszych, może te droższe mają. Nikt nie będzie siedział i nie wyszywał wam tego haftu. W swoim sklepie też mam bluzy robione maszynowo. Zebo też ma robione bluzy maszynowo. Są ocieplane, robione w Polsce. Ja to tak odbieram, wiecie, a moje nie są. Moje to jest dokładnie to samo, moje też są ocieplane i robione w Polsce. To nie ma w ogóle krytykować ubrań Zebo. Ja uważam, że ubrania Zebo są ciekawe, fajnie wyglądają, podobają mi się te kolory. I po prostu mi przeszkadza to, że takie porównanie i się ludzie kłócą i jeszcze nie mają racji, wiecie, o co chodzi? Zebo nigdzie nie powiedział, że te hafty są wyszywane ręcznie. Zobaczcie sobie, ja wczoraj nagrałem taki trailer. Nigdzie na stronie nie pisze, że te hafty są wyrabiane ręcznie. Tutaj jest skład ubrań Zebo, tutaj jest skład ubrań moich. No więc nie musicie krytykować ani ubrań Zebo, ani moich ubrań. Moje też są ocieplane i w ogóle <laughs> taka reklama, wiecie, nowa kolekcja w sklepie. No i słuchajcie, zapomniałem dograć. Ja tej dziewczynie odpisałem na ten komentarz. Serio wiesz, że hafty w bluzach youtuberów są wyszywane ręcznie? To leci maszynowo, ręcznie to ktoś klika, żeby się robiło. Tak wiecie, w formie jakby poinformowania tej osoby, troszkę tak śmieszkując. No ale ta dziewczyna mi odpisała, widać, kropka, lepiej spójrz na swoje ubrania, bo wyglądają gorzej niż z lumpa. No i widzicie, ja chcę normalnie porozmawiać, a jak ja mam z takimi po prostu ludźmi rozmawiać? Jeszcze odniosę się do jednego komentarza, jak pamiętacie, wstawiłem filmik ostrzeżenie dla Zebo. Specjalnie tam mówiłem inaczej i w ogóle, ale znowu duża część osób, pewnie młodszych po prostu, pomyślała, że to jest naprawdę. No i przeczytam wam ten komentarz. Zebo, który robi to dla żartów w pozytywny sposób, ci przeszkadza, a inni hejterzy, Zebo nie jest hejterem, już ci nie przeszkadzają, nie przeszkadza ci psychokapul itp. Słuchajcie, ja też to robię na żarty, chyba ten film nie powstał w poważnych celach. Nie wiem, czy pamiętacie ten film, jak nie, to zostawię wam link na dole.
I cieszę się, że bardzo dużo osób wychwyciła to, że to jest dla beki i jeszcze zwracały uwagę tym osobom, które o tym nie wiedzą. Odpowiedź mi się podoba. Leaf, może ogarnij swoją spiętą dupę i siadaj do oglądania Friza. W sumie to też jest moja wina, bo ja często prowokowałem, wiecie, pisałem jakieś tam śmieszne komentarze o Zebo, nienawidzę Zebo, ale myślałem, że większość ludzi rozumie to, że to piszę dla żartu tak naprawdę. Ale są też tacy, co skumali, więc spoko. Możecie mnie hejtować, to nie jest tak, że ja mówię, nie hejtujcie mnie teraz. Hejtujcie mnie, ale już mi się po prostu, mi się to znudziło porównywać mnie do Zebo albo jakieś tam o Zebo pisać komentarze. Nie było żadnej dramy, my się wręcz kochamy z Zebo, patrzcie na tego screena. Nie mamy nic chyba do siebie, ja przynajmniej nie mam z mojej. Zebo wrzuca filmy, reakcje jakby na moje filmy. Kiedyś widziałem u Zebo, że The Friends zgłosili mu jego film, pomimo że jest coś takiego jak prawo autorskie i wiecie, on miał demonetyzację, czemu ściągnięty ten film, później wrócił. I słuchajcie, jak ja bym był chamski, ja bym nie lubiał Zebo, to bym posgłaszał te wszystkie filmy naraz i on by pewnie mógł je później przywrócić, no ale wiecie, to by było chamskie, ale tak nie robię, bo sam oglądam te filmy, sam się śmieję z tego, co mówi Zebo, więc nie jest tak, że ja nienawidzę Zebo, to pisałem dla beki i już nie będę tak pisał, skoro niektórzy nie rozumieją. Teraz też w opisach filmiku będę zamieszczał że to jest w celach humorystycznych. Myślałem, że tylko nie muszę robić, no ale będę to po prostu umieszczał. Podsumowując ten filmik, chyba nie będę pisał do Zebo, Zebo, lubisz mnie na Instagramie. On też ma swoje sprawy i w ogóle chciałem po prostu wyjaśnić tą sprawę raz, a dobrze, pewnie i tak dalej będą pojawiały się takie komentarze, ale ja się czuję lepiej z tym, że nagrałem taki filmik. Dobra, i na koniec tego filmiku chciałem wam podziękować serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, o co mi po prostu chodzi. Napiszcie, co o tym wszystkim myślicie. O, zachęcam was do kupowania moich bluz, jak już taką reklamę zrobiłem. Teraz będą pojawiały się dużo muzyki. Chyba w tą sobotę się pojawia kolejny diss i w ogóle teraz będzie tydzień po tygodniu. Wracam do tej muzyki w końcu na dobre. No i dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałem, co chciałem powiedzieć.